Yo, what's up, kosmici? Z tej strony ekipa i Alien. Nie, Tak, tutaj jesteśmy my.
E, Co, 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 czekaj, to ty nie jesteś w naszej ekipie, że jest ekipa i Alien?
Dokładnie, że jesteś, jesteś oddzielasz się od nas, a
Ale a, i nie
Spoko.
za,
E, Ignacy, chyba, chyba wychodzimy.
kosmici, bo to jest Google Earth, a nie Google Mars może.
Nic nie mogę powiedzieć. Y, ignoruję ich i mówię wam, że dzisiaj będziemy wszyscy wspólnie grali w GeoGuessera. E, tutaj macie link, jeśli chcecie sobie go e, skopiujcie, po prostu zapauzujcie.
A wiesz, zauważyłem, że wszyscy mądrzy komentatorzy zaczęli robić tak, że po prostu kopiują ten link i wklejają do komentarza.
Spoko,
O!
Bardzo dziękujemy komentatorom.
zacznijmy w takim razie. Woo!
Dobrze.
Ym, więc jesteśmy. O, jakieś pola, tu jakieś Polska chyba.
Szybko leć, musimy obracać się. Szukaj znaków, szukaj znaków.
Żółte pasy.
Dobra, lecimy w to.
To nic nie
Ameryka.
To bardzo
pomaga.
Dokładnie.
wiem.
Nie, nie pomaga?
Kurna, to jest, Am- to jest albo Ameryka Północna, albo Południowa, albo Australia.
To jest na pewno, na pewno Ameryka, bo żółte pasy.
Albo Australia.
O, mamy samochód.
A Australia była tak.
Poczekajcie, obróć się, obróć się, obróć się, obróć się, obróć się, kolego.
Co tam było?
Samochód po której stronie ulicy jechał, nie?
Tu jest jakiś.
Dobrze. Nie
Żartuję.
Tu, tu jest chyba
sprawdziliśmy.
E, już, już.
to przód auta chyba.
Dobrze, czyli ten samochód jechał po prawej stronie ulicy.
Tak, po prawej stronie.
Po prawej, dobra.
Prawostronny ruch.
Prawa strona.
No to już mamy pierwszą informację.
Lecimy dalej, okej.
To może nie lećmy tyłem, czy...
Czyli właśnie najlepiej byłoby lecieć do przodu po prostu,
Czy wiesz co? No już, już
No
bo tak...
tyle, tyle, tyle
dobra, już pojechaliśmy tutaj, nie cofajmy
No...
poleciałem, że...
się.
Bo tak to może znaki minąć po prostu.
Kurde. Dobra, tu mamy jakieś... y, No jadę, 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 dobra.
Jedź w stronę miast, jedź w stronę miast. Musimy znaleźć znaki i napisy, bo to są kluczowe rzeczy.
Jasne.
Wygląda tak...
Na chwilę obecną...
Wygląda tak trochę jak nic obecnie.
Rodzimie, rodzimie ten
O, poczekaj.
O, nie będzie znak pierwszy.
krajobraz.
Podejdź bliżej,
Napisy, dzień dobry.
Super.
bliżej, bliżej, bliżej podejdź.
Naprawdę jest ocenzurowane? Nie.
Acraso sur Laguna Pana.
Yy, hiszpański, portugalski albo
Hiszpański.
Hiszpański,
hiszpański.
Mm, Hiszpański,
portugalski.
Czyli
No tak, ale
portugalski.
Ameryka Południowa prawdopodobnie.
teraz...
Dobra, szukaj dalej informacji jakiekolwiek.
Y, Laguna coś tam, tak?
Hmm.
To już możesz
No.
Może jakaś
sugerować.
Dobra.
Brazylia albo coś w tym rodzaju?
Zbliż tutaj na to.
No, słowo laguna jest dla mnie tak mocno brazylijskie, jak tylko może być.
Tak. Zaf-
Zafiro.
Za...
Też po hiszpańsku, jakimś
Dobra. Albo
Cholera.
portugalsku.
portugalsku. No dobra, to wiem, że jesteśmy w Ameryce Południowej, chociaż tyle.
Dobra.
Szukaj dalej jakichś znaków.
E, to co, do przodu, nie?
Żółte pasy, piona.
Żółte pasy, dziękuję.
Szukaj znaków, musimy znaleźć jakieś miasto.
Oj.
Cholera.
Rowery i skuterki.
Trafiliśmy na naprawdę jakieś, kurczę, takie zadupie, że się w głowie nie
No to klasyka
Oj,
No to jest
mieści.
akurat.
klasyka tej gry.
uwierz, to nie jest zadupie. To nie jest
To nie jest zadupie.
To nie jest
Nie?
zadupie. To jest
zadupie.
Odzoomuj sobie.
metropolia prawie.
Tak.
Odzoomuj sobie, żebyś miał lepszy kąt patrzenia.
Dobra.
Właśnie tego się źle tyłem jedzie, bo często przegapiasz.
E, Wiesz co, można było e, poczytać jakieś napisy na autobusie, bo tam autobus wcześniej jechał.
Tak.
Do cholera pan.
Ale, wa- ale wiesz, autobus mógłby jechać skądkolwiek, a musimy znaleźć, gdzie jesteśmy.
Nie, no ale to jakiekolwiek info by nam.
Jakieś na napisy, każdy napis jest ważny.
No sto...
110, no to nie, to nie mówię.
To nam nic nie mówi, dobra.
E, czyli kilometry na godzinę.
No ale w Ameryce Południowej nie jeździ się na milach na godzinę i tak, więc
Tak.
Tak.
co za różnica?
Mm, to nam też nic nie da.
No ale potwierdzenie to jest.
Mhm.
To prawda.
Dobra.
W sensie, no to śmierdzi to Brazylią, nie?
Idziemy dalej. Minuta 14.
Kurde. No właśnie nie mamy za dużo czasu.
Albo Brazylia, albo jakaś Argentyna.
Argentyna jest bardziej sucha chyba, wiesz?
Ech, być może północna Argentyna?
Co za paskudne
Cholera wie.
Wiesz, na granicy z Brazylią właśnie?
miejsce.
Może, no nie wiem.
Dobra, to czaskaj szybciutko, kliknij, tylko żeby nie
Jak moim zdaniem Brazylia...
Tam na granicy z Brazylią obawiam się, że jest yy, dżungla, wiesz?
przegapić nic.
To ja bym strzelał bardziej taka nadmorska.
To jest bardzo równinny teren, swoją drogą.
Ja bym strzelał nadmorska Brazylia.
Ale czy wam naprawdę to te tereny kojarzą się z Brazylią? Jak dla
Tak,
Oczywiście, że tak.
mnie to tak...
jak najbardziej tak.
A co?
No
A co
Znaczy było
nie wiem, no to
innego?
parę znaków, które na to wskazywały.
jest takie...
No.
Hiszpania też, czy, czy te portugalskie to nie będą.
Hiszpania nie ma żółtych pasów nigdzie.
Tam był...
W życiu, ale teraz
Yy...
40 sekund.
już są białe pasy, to nie ma znaczenia. Były znaki,
Yy,
E, Napis jakiś
pominąłeś znaki.
wiem, widzę, widzę,
zobacz.
Oj, to teraz, to teraz.
widzę.
Zobacz, tu jakiś y, przystanek, coś tu.
Przybliż.
Już.
No, mi to śmierdzi Brazylią,
Despacio.
Spacja. Patrzcie, dobra, 30
serio. 30 sekund,
Brazylia był ostatni.
sekund, może mapa.
30 sekund, leć na mapę.
Brazylia.
E, Ignacy, bo ty to kojarzysz, równiny, jakieś takie bardzo dużo równin.
No ja wiem, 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 wiem.
Z tej strony, z
Gdzieś o
Może tu
tej strony.
tutaj.
gdzieś?
Nie, nie, to jest, tu jest dżungla.
Po...
Bardziej przy...
Coś było też, laguna było napisane, więc no może być gdzieś nadmorsko.
Tu? O, tutaj gdzieś. No, gdzieś tu strzelaj.
Strzelać tu.
Tak.
Tutaj na przykład.
No trzasnij.
Dobra, zobaczmy.
No i make guess.
Make a guess. Czas leci? Nie wiem.
Zobaczmy.
Argentyna.
Argentyna,
Argentyna!
Proszę.
mówiłem.
Proszę bardzo, okej.
Dobra. Nie było źle, nie było źle.
Coś czułem z tą Argentyną, coś...
Dobra,
O.
I jeszcze przy granicy z Brazylią.
leć, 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 leć. O, poczekajcie, poczekajcie.
No właśnie.
Czekaj, złapię znak naj- najpierw.
Podwójnie poczułem.
Dobra, tylko przestań jeździć tyłem, bo to bardzo przeszkadza. 40. Tu
40.
Niebieska
jest, tu
Teraz nie będę nawet, ja
40?
jest znak, tu jest znak.
nawet nie mówisz o tych pasach, bo się striggeruje Ignacy.
Dobra. Dobra, dobra.
Ignacy się już o tak reaguje na pasy.
No ja widzę, widzę.
Poczekajcie, mamy coś.
Lobos.
Saladillo Urbilarer.
Znowu?
To znowu brzmi tak samo.
Też jakoś tak.
Ribelaria.
Ewentualnie jakiś Meksyk może być serdecznie.
Patrzcie, tu mamy 205 ulicę.
To są.
Eee, dobra, a podjedź tu dalej.
Tak, to, s- to są miejscowości.
205, no jadę.
I co to jest? 80.
Jeszcze, jeszcze kawałeczek.
80 km na godzinę raczej.
Finzona urbana, koniec strefy zabudowanej zapewne, nie?
Fin.
Aha, tak.
Obróć się.
Fin to jest y, po tym, po
No fin koniec pewnie.
Fin to jest koniec, zona to jest strefa, a urbana...
Finlandii, Szwecja.
Koniec strefy
Wróć się, wróć się, wróć się,
Już, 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 już,
tej.
wróć się, wróć.
już, już. No dobra, ale to nie będzie szwedzki jakiś?
Do miasta. W
Co ty, Fin to...
No
życiu, co?
Co ty? Ale zona i ur urbana to jest na 100% w
Fin po jakiemu to jest?
Dobra.
latyno, po latynosku, że zabudowany teren.
Poczekajcie.
Tak.
Canuelas Centro por Libertad.
Kanu... Cañuelas.
Por Calle Libertad.
No to to znaczy, że to do centrum miasta.
Centro. Czekaj, czekaj. Mamy palmy, z tego co możemy zauważyć, więc będzie, więc
Dobra, jedź, jedź, wjeżdżaj, bo tam wjeżdżamy do miasta Stopro.
Nie wygląda gdzieś.
na pewno będzie gdzieś. Yy...
O, Buenos Aires, droga na Buenos Aires.
O, dzień
Buenos Aires,
Okej,
dobry.
super.
Dzień
dobra,
Argentyna, dzień dobry, jesteśmy w
dobry.
dobra, dobra, dobra.
Argentynie. No i właśnie, właśnie.
Znowu.
Yy, już cof, cofam, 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 cofam.
Canuelas? Miasto Canuelas, na
Kanał, dobra, to szukamy mapę.
Cañuelas.
Canuelas, dobra,
Od razu mapa.
mapę, na mapę.
lecimy.
Argentyna, Argentyna od razu.
Już wiem, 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 wiem.
I zbliżaj i szukajmy Canuelos. Na trasie, jest trasa na Buenos Aires, czyli od Buenos Aires do Canuelos coś musi być. Na pewno bliżej, bo to musi być bliżej.
Bliżej, bliżej. To musi być blisko sto- stosunkowo.
Cordoba.
Niekoniecznie blisko, ale musi być...
Dobra.
Czekajcie, gdzie Buenos Aires?
Spokojnie, minuta 30,
Może tu
Tu jest Buenos
no spokojnie.
gdzieś.
Aires, po prawej stronie masz.
Dobra, wiem, wiem, wiem.
Dobra,
Już, nu- Był tam
Eee...
idź niżej.
numer drogi 205?
Tak,
202.
Chyba tak, chyba tak.
205 szukaj, tak.
Idź w dół, idź w dół, idź w dół, idź w dół.
205 było, czekaj.
W dół i w prawo, ale w dół.
W dół i w
Trochę bardziej w prawo, trochę
W
prawo.
bardziej w prawo.
prawo, poleciałeś za daleko już.
Nie w tę stronę.
O, już jesteś na granicy, na granicy.
Czekajcie, no gdzie w dół i w prawo?
Oddal, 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 oddal i w prawo jest Buenos Aires.
Oddalam, dobra, oddalam, już. Tu.
Wróć w stronę Buenos Aires i patrz w
No
I troszkę w
dół.
właśnie.
dół, zobacz.
Tu jest 205 droga, zbliż.
O, zobacz.
205, dzień dobry.
Widzę.
Lobos.
I szukamy tego.
Szukamy tej trasy.
Eee...
Canuelas.
Canuelas szukaj.
Mamy minutę 12, więc jest ok.
To było 202 trasa?
Spokojnie, spokojnie, minuta 205.
To jest bliżej, bliżej Buenos Aires, bo to jest droga na
205 była.
Nie, niekoniecznie, niekoniecznie musi, bo Buenos Aires jest stolicą, więc każda droga będzie do niej prowadziła.
Buenos Aires.
Tak samo jak jesteś w Zakopanem, masz trasę na Warszawę, nie? Czy w Krakowie na przykład, nie?
Okej.
To po 205 trzeba jechać, bo to chyba było przy 205.
Eee... Nie, wydaje mi się, że to było 202. Wróć się szybko na mapę i znajdź to
To było,
Dobrze, sprawdź w takim razie
szybko.
nie, ja jestem w
numer.
Nie mamy czasu.
100%, w 100% pewien 205.
Dobra, to leć trasą 205 w takim razie. Odspadłeś z 205.
Dobra, czyli tu gdzieś się kończy.
Nie, nie kończy się, leci dalej. Sadalilo, albo zbliż, może to jest mniejsze
Dobra, widzę.
45.
miasto, stary, to jest może być mniejsze miasto i więc musisz zbliżyć.
Okej, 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 okej.
Sadalilo, Kazon, Canuelas, Canuelas.
Eee,
Kurde, mamy tak blisko. Zbliż jeszcze w takim razie, zoomuj jeszcze. Podejdź bliżej Buenos Aires.
Nie będziesz bliżej. 35.
Dobra.
Podejdź bliżej Buenos Aires. Zoomuj tutaj.
Może coś tutaj?
No.
Nie, tutaj nie ma. Ja nie wiem, czy to było 202, panowie, nie 205. Canuelas!
Jest.
Jest, jest, idealnie.
Jest, bingo, dzień dobry.
Dobra.
Pięknie.
Woo!
Make guess.
Bing. Tak jest!
Ej, ale
No!
Woo!
Dwa i pół kilometra, piona
rozwalone! Ej,
Idealnie.
panowie.
Pięknie.
zapełniliśmy!
Pięknie.
Kurde,
Kto jest
Tak.
chłopaki.
najlepszy?
My, tak jest.
O, dawaj szybko. Co to jest?
Dobra.
Dobra. E, Polska.
Ej, Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Ej, wygląda bardzo.
Ej, wygląda Polska, czekaj, już rozkminiamy.
Nie.
O.
Nie, już nie. Nedlloyd.
Dobra, a
No.
To jest jakaś firma tylko.
P... Może być Rosja.
Czyli co, lecimy w tą?
Bo bardzo jak Rosja wygląda.
Tak, leć w to, leć, leć, leć trasą.
Dobra.
Y, Tyłem lecimy.
Tyłem lecisz, tyłem
Y, W
40 było.
lecisz,
drugą stronę jedź, mordo,
Dobra, już,
tyłem lecisz.
jedziemy tyłem.
już, już, czyli znowu tu.
Ale tam było ograniczenie prędkości, zatem ja bym się zatrzymał i tak spojrzał.
Nie tak daleko leć, leć troszkę bliżej, leć troszkę bliżej.
Spokojnie, pomalutku.
Dawaj do przodu.
Przystanek. Dalej, dalej, dalej.
To
No
Już, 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 już.
jest taki znak, no zobaczymy jakie są litery na nim
spokojnie.
To jest reklama.
napisane. Tak, chodzi o napis.
No tak, ale zobaczymy.
Bardzo dużo nam pomoże.
Rosja. Dzień dobry,
Rosja.
Okej,
witamy w Rosji.
Ale niekoniecznie Rosja, może być jakikolwiek kraj, który się posługuje cyrylicą.
dobra. Rosja albo jakaś.
Y, To jedna
To jest Rosja,
Prawda.
rzecz.
Białoruś, Ukraina.
Y, A druga rzecz, Rosja jest tak ogromna, że teraz musimy znaleźć cokolwiek.
Auto. Dobra, okej, musimy znaleźć jakikolwiek znak na cokolwiek i odczytać z cyrylicy cokolwiek.
Cholera.
Tak.
Więc musisz lecieć mniejszymi ru- ruchami.
Cyrylicą to coś tam mogę pomóc.
Jakaś flaga albo coś w tym rodzaju bardziej by nam się przydała.
Tu?
E, Flaga to i tak nam wskaże najwyżej Rosję. Musimy...
Dobra, tu na razie są rzeczy z...
No chyba, że to nie jest Rosja.
Czekaj, czekaj,
Wyjazd czegoś.
Dobra, to jest dobrze.
czekaj, już, bo sekundę, sekundę, tu było, tu, tu było.
Mandziu, są tylko trzy kraje na y, świecie, chyba czy cztery, które posługują się cyrylicą, więc to nam nic nie pomoże.
Nic nam to nie mówi.
No ale ostatnio to wiesz, ostatnio
No ale...
Tak, ale drogowskaz.
trafiliśmy akurat.
Alienos dro- drogowskazu szukamy.
Tu masz drogowskazy jakieś białe.
No już jadę, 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 jadę.
Dobra. s-
Dobra.
Opsa. Eee.
Szlina, z rzeka
Ślina.
Ale to, że jest tłumaczenie na normalny tego alfabet może oznaczać, że to jest bardziej zachodni teren, gdzieś blisko innych krajów.
Szlina, no. To...
To
Prawda.
Ewentualnie, no.
prawda.
Znaczy i tak to jest dosyć zielono i cywilizowanie, więc to w ogóle śmierdzi jakąś taką zachodnią Rosją.
Moment.
To jest jakiś zabytek, czy...
To jest zona, tak? To jest chyba to
Nie, to jest, że
Nie.
to.
Cholera.
zbiornik wodny. Że zbiornik wody.
Wodona...
To jest woda.
Wodonaja zona.
Mhm. Woda zona. Ty tak czytasz po cyrylicy, dobrze?
No ja w gimnazjum miałem cyrylicę, więc coś tam pamiętam. Czasem robię błędy, bo litery mylę, ale mniej więcej fonetycznie jestem w stanie odczytać.
No to super. Okej.
No proszę bardzo.
Wow, szacun.
To będzie,
Proszę, proszę.
A coś z tej pole...
będzie, to będzie znowu tak jak było z Mary Z. Wszystkie komentarze będą. No. Czekaj, co to jest dalej, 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 to jest stacja benzynowa, to nam nic nie mówi.
Tak, tutaj nic nie mamy.
Wyjazd trzeba, bo to jest jakaś mieścinka malutka.
Wiesz co, jak wylecimy, tu jest coś.
O, dobra, trasa jest.
Tak, widzę.
E, poczekaj, Alien, wróć się, był numer trasy.
A tu...
Był numer trasy przed chwilką.
Gdzie?
Dobra, minuta, więc trzeba sprawnie.
Był numer trasy.
M10.
M10, dobra, i teraz do przodu.
M10, okej. M10.
Dobra, sprawdźmy tutaj coś.
Moskwa?
Moskwa?
Moskwa.
Trasa na Moskwę.
Okej.
Dobra, mapa Moskwa leci.
Moskwa, a poczekaj, to drugie to jest Centr. Centr. A, do centrum po prostu.
Centrum albo na Moskwę.
Dobra.
Trasa na Moskwę M10.
Dobra, trasa na Moskwę.
O, razem, a nie, Rizan.
M10 do góry.
Czekaj.
A jak nie wiemy jak to miasteczko się.
M44, M44, szukaj M10. Szybciej.
Szukam, tu mi nie...
M7, M2, M9, do góry pojedź.
Cholera, no. M9.
Nie.
Muszę zbliżyć.
Yy, szukaj, szukaj, szybciej, szybciej, szybciej.
M7.
37 sekund.
Kurde.
M10 musi być na górze.
W dół, w dół, w dół, w dół. Albo zoomuj, bo może jesteś za daleko i nie widzisz.
No właśnie, dobra.
Zoomuj się.
M10.
Masz? A, a 108.
Yy, Ast, kurde.
108. <laughs> A 108, a M10.
Aha.
A podjdź do przodu, bo to- tam możliwe w centrum będzie jakaś nazwa tej miejscowości.
No trochę różnicy jest M7, poczekaj. Tu było M9.
Dobra, już nie zdążymy, mamy 20 sekund i
Nie zdążymy.
Cholera.
tak.
Dobra, wal gdzieś.
Dobra, walimy gdzieś tu.
Pieprznij gdzieś pod Moskwą. Ja bym strzelał pod Moskwą.
Poczekaj, bo, bo tu, no to tutaj. Tu w okolicach tych, dobra.
Tak, ja też bym dał tutaj.
Dobra, no spróbujmy.
Trochę dalej, trochę dalej.
Dobra, już, już. No było
Patrz, wystarczyło trochę
Okej,
blisko.
pojechać tutaj.
kawałeczek.
No.
250 km.
No ale dobrze, kawałeczek to jest 150 mili, to jest daleko.
Zajebiście. Ale dużo znaleźliśmy, naprawdę.
Ładnie, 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 ładnie.
Ty, a ty dobrze tę cyrylicę umiesz. Kurde, no to, dawaj, dawaj.
A, Ameryka.
Eee, ale mi śmierdzi jaka.
O, dzień dobry.
Elo, Ameryka.
Oddal się. Ej, wiesz co, ostatnio w podobnym miejscu byliśmy.
Albo ewentualnie jakaś Australia.
Byliśmy.
Dobra, a jedź do przodu, nie do tyłu przede wszystkim.
Nie wiadomo.
Rozumiem.
E, załóżmy ruch prawostronny.
Właśnie, którą stroną jedzie.
Nie, to już, już widać, że to jest prawostronny ruch. Przynajmniej tak mi się wydaje.
No, załóżmy ruch prawostronny.
To jeżeli samochód prowadzi... Tym ba...
Oczywiście, że jest.
Nie, poczekaj. Znaki.
Panowie, ale zobaczcie, dlaczego my nigdy nie patrzymy na to, jak y, samochód Google'a stoi?
No właśnie, nie. No ale dob- dobrze, patrz,
Zobacz.
Bo go nie widać.
masz tyłem znak.
Obróć się, obróć się, Alien.
Nieważne, ale to...
Nie przestańmy się kłócić, bo tracisz czas. Zobacz, z której strony masz znaki. Masz lewostronny ruch.
Lewo. Lewo strony ruch, jesteśmy w Australii.
Jesteśmy w Australii. Jesteśmy w Australii.
Dzień dobry.
Okej.
Dobra, to jest 210 E, numer jakiś kilometra to jest.
To, to, to nie jest ważne.
Dobra, spróbujmy dojechać gdziekolwiek.
Dobra, jedź po lewej stronie. Jedź po lewej stronie do końca, bo jesteśmy w Australii w takim razie.
Ja, ja, ja.
Dobra, Australia to już jest dobry strzał, bo przynajmniej mamy 500 mil od wszystkiego przynajmniej.
Tak.
Jeżeli strzelimy...
Dobra, tu coś jest.
O, jest zielony znak będzie.
Jest, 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 nadjeżdżamy.
To super. W Australii to jest rzadkie.
O Jezu, cudownie. Cudownie. Campbell
Campbell.
N8 Campbell 20.
20.
Od razu na Australię leć.
N8, okej.
Dobra, czyli musimy wymierzyć odległość między Campbell a tym Greek Vastak, jeżeli to
No i
Czekaj.
znajdziemy.
trasę N8, na północne terytoria.
NP
Gdzieś na środku, tak. To,
Północne terytoria, zoomuj bardziej.
87.
Szybciej, szybciej, szybciej.
No już staram się.
Alice Springs nie.
12.
Spokojnie, dwie minutki mamy.
Cholera.
Oddalej, oddalej. Jeżeli tu nic nie widzisz, to od razu oddalej, podlatuj gdzieś wyżej.
20. To będzie po prostu o to. Tu, tu mamy 1. Czekaj. Tu mamy 80. Fuck.
Dobrze, dobrze, spokojnie, spokojnie. Poleć w prawo.
66, a my potrzebujemy N8.
Campbell, Campbell, Campbell.
to może by ewentualnie być właśnie gdzieś tutaj. Ale
Ja bym...
A.
nie ma nigdzie enek.
No właśnie nie ma. Czekaj, to zobaczymy. Może to jest North, nie?
Może N to jest jakaś mniejsza droga. Nie, nie sądzę.
Północ?
Bo to jesteś na południu, jeżeli mówisz North.
Tutaj nikt nie mieszka.
O, tutaj, to, tutaj jest.
Ale...
Wiesz co? Czekaj.
Poczekaj, podejdź tu.
No, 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 no.
Jakie, jakie tutaj drogi?
Podleć tutaj bliżej. Kurde, żebyśmy się nie nie
95, cholera. Campbell.
N8. Minuta 20.
Czekajcie, spróbujmy tak.
A jesteśmy pewni, że to jest Australia?
Zobaczmy, czy jest.
W 150%
Tak,
Tak.
to
150% Australia.
Zobaczmy, czy tu znajdziemy Campbell w, jakiś, w jakikolwiek sposób.
Dobra. Wiesz co, jeżeli Campbell, to zakładam, że jeżeli droga jest N, to N wymaga, że to jest raczej jakaś mała droga, skoro jej nie ma na dużej mapie. Ergo, to musisz szukać na blisko. Ergo raczej szukałbym Campbell i Griggswald, a nie N8. Więc ja bym zbliżył mapę, bo na, na oddaleniu dużym
Dobra.
Tam nie było po prawej Campbell przypadkiem?
będą duże miasta.
Dobra, tylko gdzie ja mam zbliżyć? Gdzie, gdzie chcecie?
O właśnie.
Austr
No, wszędzie, no
Myśl, myślicie?
terytorium północne bardziej.
to jakby jesteś operatorem, więc
55 sekund.
No.
musisz strzelać.
Ja bym strzelił gdzieś przy napisie terytorium północne bym strzelił.
Wiecie co, to wygląda jak... To wygląda jak totalne zadupie, więc e, no siłą rzeczy...
No.
Tutaj to, tutaj to jest już takie skrajne zadupie moim zdaniem.
No, znaczy jakby cała Australia ta część to...
Wiecie co, ja, ja mam ochotę strzelić gdzieś e, tutaj, w tą stronę.
No poczekaj, mamy jeszcze 35 sekund.
Gdzieś Queensland. Tu.
Popatrz, popatrz, czy gdzieś N8 znajdziesz jakieś Campbell.
Popatrz, patrzy cały czas. Campbell, Griggs, yy, albo to może być RPA, słuchajcie.
Grigwastad.
Chłopaki, to może być RPA równie dobrze.
No
Grigwastad
Tam też jest...
może być.
brzmi po niemiecku, holendersku. Poleć szybko do RPA. Serio.
Kurde.
Yy, tutaj.
Też myślisz, że lewostronny?
Tu tak, a w, w RPA też się jeździ po prawej stronie.
Wiem, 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 spokojnie. Wiem.
Zobacz, czy jest jakaś droga o numerze N. Zbliż szybko.
18.
Ja bym strzelił, że to będzie RPA.
Jeżeli tutaj nie ma Enek, a tam były takie żółte napisy na tej Australii, na tych drogach.
Strzeliłbym, strzeliłbym jednak tutaj.
Myślę, że Australia.
Dobra, tu, tu gdzieś.
10 sekund. Ja bym strzelił tu. Dobra, na moją odpowiedzialność.
Ja widziałem żółte napisy tam na Australii, na drogach.
Dobra, strzel bardziej gdzieś przy drodze.
Dobra, strzel, najwyżej to uwalimy.
No,
O!
O!
Ignacy, brawo!
brawo!
Wiecie czemu? Dobra, nie klikaj jeszcze next. Greek Vastat.
No.
Holandia ma bardzo duże, sorry, RPA ma bardzo duże y, korzenie z Holendrów, bo tam żyli burowie, czyli byli koloniści holenderscy, stąd też są takie dziwne nazwy. I to Greek Vastat by oznaczało,
Okej, rozumiem.
O, proszę.
a że buruk lewostronny to będzie RP, to będzie a, była kolonia brytyjska, czyli RPA.
Dlatego ja absolutnie tego nie wiedziałem, ale brawo
No.
Pytanie, czy żółte pasy z dwóch stron też są podpowiedzią, bo
Ignacy.
Zbliż tutaj z ciekawości.
po środku nie było. Zawsze w Australii.
No.
<laughs> Żółte pasy.
Ale Dobrze, ty się śmiejesz, ale dzięki temu zawsze mniej więcej
Ja wiem.
Ósemka po
Po
już mamy mniej
prostu.
prostu 8.
Pewnie tak.
więcej namysł, gdzie jesteśmy.
Masz Campbell.
Patrzcie, patrzcie, Campbell. Widzicie? Zobaczcie, jak oni ich nazwy wyglądają, widzicie?
No.
No, tak, jest faktycznie
A,
Nigdy w życiu,
zniszczone strasznie.
tak.
nigdy w życiu bym nie powiedział, że takie coś.
Z niemieckie albo holenderskie oni mają nazwy.
Mm.
No.
Ostatnia
Ostatnia
Okej.
lokalizacja.
lokacja.
O kurde.
Ło, dzień dobry.
Dobra, wyjdź do, wyjdź do główniejszej
Brazylia?
Meksyk jakiś
drogi.
Albo
serdeczny?
Mordo, mordo, wyjdź do główniejszej drogi, załóżmy.
Meksyk. Y, już, już, przepraszam, przepraszam, już, już, już.
E, oddal, oddal sobie też.
Przede wszystkim odzumuj się, no właśnie.
Cokolwiek, ważne, że na pewno są tam wojny gangów narkotykowych, to już
Co to
E, To widać.
wiemy.
jest?
Dobra, jedź tędy, zobaczymy co tu będzie. Dobra, tu nie ma nic.
Mm.
O Jezu, Alien.
Dobra, ale zobacz kolory skóry ludzi, to też nam coś pomoże.
Czarny.
Nie, nie, to nie są czarni.
To jest jakiś może kurczę.
Nie, nie. Bardzo ciemny, ale nie czarny.
Latynosi, latynosi bliżej, nie?
Tak.
Czyli bardziej Meksyk coś.
Może być coś meksykowego, oni nie są czarni.
Wiesz co? No nie wiem, czy to Meksyk.
Dobra, rozejrzyjmy się.
To równie dobrze może być jakiś y, arabski kraj. Może nie arabski,
Może też być.
Może być.
a właśnie.
Ale to wygląda jak taka wioska, gdzie każdy ma broń generalnie. Mam takie
Dobra.
A, już,
skojarzenie.
Przyzumuj, to, zobacz jaki jest napis na tym, na sklepie.
już, już, już się cofam, już się cofam.
Nie, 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 nie musisz się cofać, tylko się obróć.
Kurde. Czekaj.
O tutaj, do tego sklepu podejść.
Tu, tu jest też jakaś tablica, zobaczmy.
Eee...
A.
São Francisco.
Konstrukcji.
Co?
San Francisco. Ale czy...
Ale no nie wiem, czy to jest Sa-
Bairo?
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
San Francisco. Przepraszam, już przybliżam.
Bairro São Francisco. To może być północny Meksyk.
Konstrukcja...
Meksyk.
Yy, konstrukcja...
No to chyba tak, no na to wygląda.
Północny Meksyk.
Tak.
Dobra, podejdź jeszcze, upewnimy się na tym
No bo to jest, że plac budowy,
Już,
sklepie.
informacja, że plac budowy, nie?
już, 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 spokojnie.
Podejdź do sklepu, zoomuj.
Już.
Nie no, sorry, to są Meksykanie, no już nie, nie
No tak, to
No tak, okej.
powiem tego inaczej.
widać.
No nie, no, no nie, no.
No jasne.
Nie, nie da się inaczej, przepraszam.
Okej.
Słuchaj, weź pojedź, pojedź do przodu, może trafisz na granicę.
Tylko teraz gdzie?
Akurat nad mur jakiś tutaj,
No.
Dobra, no
Trump stawia
Kurde, gdzie
to trzaskaj.
cegiełki.
my
Wiemy, że, wiemy, że Meksyk.
No właśnie, jakiś mur. Ja bym poleciał stary na północny Meksyk, serio. I, tylko dobra, może znajdźmy jakąś mia- nazwę miasta chociaż, cokolwiek.
No tak, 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 tak.
Cokolwiek tutaj. Trzeba by znaleźć jakąś drogę wyjazdową, to wtedy
Szukamy, szukamy. Ja
Dobra?
tablicę znajdziemy.
pierdzielę, jakie, jakie oni mają tu okropne drogi.
Dobra, musisz znaleźć jakiekolwiek znaki, stary.
No, lecę.
A coś tu jest napisane?
As, assembly.
Assembla de Du, to jest jakiś kościelny coś chyba, wiesz?
Tak.
Cokolwiek, raczej to nie ma wspól-
Połącz się z Bogiem?
Lecimy dalej.
wiele wspólnego z wyjazdem i nazwą miejscowości.
Ciskamy dalej,
Jakkolwiek znak potrzebujemy, dobra?
Ale gangi
czekajcie.
Nie, dobrze, dobrze szedłeś, dobrze szedłeś.
narkotykowe, broń, wszystko się składało.
Wszystko się... Ale stereotypami lecimy.
Cut.
I nigdy w życiu.
Nie, dobra, leć dalej, leć dalej, bo
Ale to wszystko potwierdza tutaj.
No właśnie.
to jest tylko, to jest głupi trop, wiesz?
Dobra, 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 dobra.
Bo tracimy na tym czasu w takich rzeczach, a zaczynamy to czytać i tracimy czas.
Jasne, jasne, jasne.
D- Minutę mamy. Trzaskaj jak najbardziej drogą, żeby spróbować wyjechać.
Poczekaj. Dobra, to są reklamy czyjeś, to są reklamy.
To są reklamy.
A.
Tablicę potrzebujemy, o ile tam mają coś takiego.
Lecimy dalej.
O, właśnie.
Czekaj.
Właśnie.
Patrz, nawet nie ma pasów na drogach.
No.
No nie?
A nie, jednak są i to żółte.
So. Cholera, gdzie my jesteśmy?
Kurde, z tymi pasami po prostu, żeby, żebyście tylko nie brzmieli, że nic nie mówicie, to o tych pasach zawsze gadacie. Dobra, wal w północny Meksyk.
Jak się striggerował od razu.
No. Znaczy ja o nich nie mówiłem, ale zobaczyłem, że bez tego nie mówię nic faktycznie.
Cholera. Dobra, jeszcze mamy 40 sekund, czekaj.
Dobra.
To jest chyba główniejsza droga, ta z którą było skrzyżowanie.
Czekaj, czekaj, jeszcze skoczę, jeszcze skoczę.
Dobra, 35 sekund, walmy gdzieś w Meksyk.
A...
Wal w północny Meksyk. Jakieś większe miasto, żebym strzelił, bo tu był Orlik jeden zbudowany i to jest jakiś taki kompleks. Strzel w Chihuahua czy coś, no.
Przy San Francisco, przy San Francisco.
Dobra, jakaś chihuahua.
Na przykład Chihuahua niech będzie.
Niech będzie.
O kurwa.
O kurwa.
Co?
Brazylia?
What?
Po, zobacz, co to jest.
Nie wiem, czy wcześniej nie mówiłem, że to Brazylia, ale...
Zoomuj.
Mówiłeś jako pierwsze, pierwsza twoja myśl.
No...
To jest... Aha, dobrze. Lagoa da Prata, no to tak, to doskonale o tym wiedzieliśmy wszyscy.
To dobrze, że mieli sombrero.
No dobra.
Dobra, zobacz s- sam, Mary.
Całkiem spoko.
14 tysięcy to nie jest wcale zły wynik.
Całkiem spoko.
Się to, ta ostatnia gra za 0 punktów, nie?
No, za 0 punktów.
No.
Faktycznie.
No, więc co?
Czyli za cztery gry 14 tysięcy to super wynik.
To co, następny odcinek u Mandzia.
Mandzia, zgadza się.
Już zaraz, za parę, go- za godzinę?
Przepraszam.
Tak.
Za godzinę, a już, w tym
Za godzinę.
Wejdź na kanał,
momencie.
Już za godzinę.
subskrybuj, zostaw łapkę, oddaj nam 100 złotych.
Cześć.
Cześć.
Pa!
Zajebiście.
Dobra.